Cześć, witajcie, z tej strony Mohanovsky, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was na film, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, to bardzo motywuje, dziękuję.
Cześć, witajcie, z tej strony Mohanovsky, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, porozmawiam sobie o wyjeździe za granicę. Jest to dość ciekawy temat, uważam, i trzeba o nim powiedzieć. A więc tak, taką pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to jest poszukać odpowiedniej pracy dla siebie. Może to być przez agencję, chociaż niektóre agencje bardzo, kurczę, oszukują ludzi na pieniądze, więc trzeba bardzo uważać. Trzeba znaleźć taką agencję, która ma naprawdę dobre opinie i jest po prostu dobra dla pracowników nowych. Ja na taką trafiłem pół roku temu, więc bardzo mnie to cieszy. Współpracowałem z nim pół roku. I kurczę, muszę powiedzieć, że trzeba uczyć się na błędach, bo ja też na początku, kurczę, jak wyjeżdżałem za granicę, to trafiłem, myślałem, że na dobrą agencję, ale mnie oczywiście mój instynkt niestety zgubił. No i w sumie po pół roku wtedy zrezygnowałem, bo zaczęli ludzie oszukiwać i tak dalej. Więc jeżeli już wybieracie się za granicę do pracy, to sprawdzajcie na pewno opinię, ilość gwiazdek, jeżeli chodzi o daną agencję pracy. Oczywiście można też przez bezpośrednio na firmę, ale no to będzie troszeczkę ciężej się dostać, bo wiadomo, jakie są standardy pracy i tak dalej. Kolejną rzeczą jest taka, że trzeba oczywiście na początek wyjazdu za granicę trzeba mieć pieniądze. Powiedzmy 100-200 euro, żeby ten pierwszy tydzień, dwa sobie przetrwać. Powiedzmy do zaliczki i żeby sobie jakoś się utrzymać z tych pieniędzy, które się przywiozło z Polski. Kolejna rzecz, oszczędność. Oszczędność, jeżeli chodzi za granicą, jest też bardzo ważna, chociaż ceny są podobne do polskich cen, bo powiedzmy chleb, który kosztuje euro 50 w Niemczech, to w Polsce kosztuje 6-7 zł. No to jest też przybliżenie bardzo bliskie. No i przede wszystkim, kurczę, no chęci do pracy trzeba mieć, no i działać, no zarabiać pieniądze. To jest najważniejsze, tak, bo wiadomo, pieniądz rzecz dla niektórych zbędna, ale dla niektórych to jest naprawdę, kurczę, ważna rzecz. W dzisiejszych czasach przede wszystkim.
No i co, ja też, kurczę, cieszę się, że pracuję za granicą, że tak dalej, że mam z tego satysfakcję, nie? A jakbym pracował w Polsce, to tej motywacji, chęci bym nie miał, bo w Polsce wiadomo, ile się zarabia. W Polsce się zarabia, kurczę, to, co się dwa razy mniej niż za granicą, bo za granicą zarobisz, kurczę, w takich Niemczech zarobisz, kurczę, 7-8 tysięcy, 10 nawet, a w Polsce zarobisz ile? 5 tysięcy. Z tego zostaje ci 1000 złotych na życie, więc no, kurczę, po odliczeniu oczywiście wszystkiego, prądu, gazu i tak dalej, nie? Więc kurczę, jeżeli mówię, ktoś chce więcej sobie tam odłożyć pieniążków i żyć jak fajnie, na fajnym poziomie, to naprawdę polecam wyjechać za granicę, do Niemiec bardziej, bo tam jest więcej opcji. Do Holandii troszeczkę mniej, ale myślę, że będzie w porządku. Cóż, to by było w sumie na tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w następnych materiałach. Pamiętajcie, nie dajcie się wkręcić w żadne oferty, które nie pokazują wynagrodzeń ani innych rzeczy. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć.